Wykorzystuj każdą szansę, jaką dostaniesz od życia, ponieważ jeśli ty tego nie zrobisz, to zrobi ktoś to inny i on wykona po prostu tę robotę, czy to jakiś pomysł, czy coś. Te pomysły często mamy właśnie impuls, na przykład aby stworzyć coś swojego, aby na przykład napisać coś, albo na przykład żeby coś zrobić, przypuśćmy nawet jakiś obowiązek domowy, jak na przykład posprzątanie e, ubrań, czy cokolwiek innego. I gdy wiadomo, tego nie wykorzystujemy, to bardzo szybko potem już nam się odechciewa, potem na przykład sobie myślimy, ej, w sumie mam teraz czas, ale tak naprawdę już nie ma chęci, ponieważ no, ten pomysł został niewykorzystany i po prostu dostał go ktoś inny. I tak samo może być z tworzeniem. Masz na przykład pomysł na nagranie czegoś innego, ale tak jakby jesteś dalej, e, można powiedzieć, że sam się przywiązałeś do tego, że ty musisz nagrywać na przykład ten format i potem nagle, wiadomo, potem sobie myślisz, dobra, w sumie teraz mogę nagrać tamten format, ale już pomysłu nie ma, już nie ma inspiracji, więc tak naprawdę już tego nie zrobisz. Dlatego każdą szansę wykorzystuj od razu, jak dostaniesz. Oczywiście, jeśli jest to na przykład coś takiego nieodpowiedzialnego, jak na przykład wsiąść na rower i zrób sto kilometrów na przykład w upał, no to to jest takie coś, że wiadomo, jakbyś to zrobił, to byś się czuł bardzo dobrze, ale jest duża szansa, że tego nie zrobisz, ponieważ jest upał i bardzo może cię to zmęczyć. Dlatego wiesz, ten pomysł jakby trzeba odrzucić, ewentualnie zmniejszyć jakby, można powiedzieć, że swoje ambicje i po prostu zrobić dwadzieścia kilometrów. I tak może być dosłownie ze wszystkim. Tak samo z pracą. Na przykład pracujesz osiem godzin, ale jeśli kochasz swoją pracę, na przykład potem pracujesz więcej i więcej i tak właśnie tą szansę można powiedzieć, że wykorzystujesz, ale nie zawsze to jest najlepsze dla ciebie, ponieważ odpoczynek też jakby musi być i wiadomo, nie odpoczynek, że e, jakieś wiadomo social media, piwko czy coś, pójść na przykład spać, zrób sobie krótką drzemkę, która przywróci twoją energię, ewentualnie potem jakiś spacer, czy to do parku, czy to do lasu, wszystko jest jakby dobrze, tylko nie po mieście, bo wiadomo, w mieście to te wszystkie zanieczyszczenia, no to to nie jest w ogóle zdrowe dla ciebie i serio, wykorzystuj każdy, można powiedzieć, że impuls, ale chociaż go przeanalizuj. Mam na myśli, masz ten impuls, na przykład odpalasz notatnik i sobie piszesz plusy, minusy i czy to na pewno zrobić i wiesz, i wtedy robisz albo nie robisz i to jest najważniejsze. Ale jeśli na przykład masz impuls, ale myślisz sobie, dobra, za chwilę, bo teraz, nie wiem, oglądam TikToka, no to to jest bardzo złe, ponieważ za chwilę ci się odechce i będziesz scrollował, scrollował i potem już nic z tego nie będzie. Więc serio, każdy pomysł rozkładaj na czynniki pierwsze i będzie wszystko ok. Cześć.